AZS, bo poprzedni mecz akademików to spotkanie, które odbyło się w Toruniu. Gdańszczanie przegrali tam 3-4 z tamtejszą toruńską Akademią. Ustawiony na lewej stronie parkietu wybrzmiał pierwszy gwizdek, a więc obserwujemy, co będzie działo się na parkiecie. Ponownie Mateusz Osiński świetnie wypatrzył Majchrzaka, ale ten jednak chybił. Uderzenie lewą nogą zablokowane, ale to jeszcze nie koniec. Trochę zamieszania. Nie ma faulu, pokazuje arbiter, ale jest sytuacja bramkowa. Gdzie jest piłka? Jest w siatce. Piła otwiera wynik tego spotkania. No nie spodziewali się tego na pewno akademicy, ale Pilanie. I rozpoczęli Pilanie. Załachowski. Znów dłuższa piłka. Znów pada łupem akademickiego składu. Kuba Domżalski. Chciał zagrać do Osińskiego, zobaczył, że kolega świetnie pokazuje się na pozycji, ale zniweczyli te zamiary goście z Wielkopolski, ale teraz kontratak. 2 na 1, Osiński, wychodzi bramkarz, pusta bramka, Szymon Kuzia, ależ się pomylił! To powinno być 1-1. Mikołaj Kreft. Wardowski puścił piłkę Wesserlingowi. Wesserling z prawego skrzydła. Bardzo dobra, ofiarna interwencja. To jeszcze nie koniec, ale świetnie w trójkącie pograli akademicy. Nie przyniosło to jednak zamierzonych rezultatów, ale... Kuska przewrócił się, ale nie ma faulu. Wesserling świetnie na otwartą przestrzeń do Mikołaja Krefta. Dobra interwencja Mikołaja Wernera. Wardowski, jest Mateusz Wesserling, ma troszeczkę miejsca na skrzydle. Zostawił piłkę mądrze, sprytnie, inteligentnie. Wardowski, Mikołaj Kreft pokazuje mu się na pozycji. Urtnowski, trener Pawicki krzyczy szybciej panowie, szybciej! A teraz Maciej Urtnowski obok słupka. Piotrek Wardowski. Muszą gdańszczanie oddawać więcej strzałów. Maciej Urtnowski, ale przecież ten pilski mur nie pozwala dopuścić do żadnej sytuacji. No i mamy wyjątek, bo jest Maciej Urtnowski. Jest 1-1. Piękne trafienie Maćka Urtnowskiego. Słupka, piłka wpadła nam do siatki. Świetne zagranie do lewej strony Mikołaj Kreft, ale pokazał się na pozycji. Majchrzak, akademicy grają na małej przestrzeni. Szymon Korol, mniej niż pół minuty. Czy coś jeszcze się tu zmieni? Lewa noga Korola, ale nie przyniósł ten strzał zamierzanych efektów. Akademicy z Gdańska, oni po prawej stronie w czarnych strojach. No i rozpoczęli Mateusz Wesserling, Mikołaj Kreft.
Werner, daleki wyrzut, Wardowski trącił piłkę, ale także spadła pod nogi przeciwnika. Kuska zdołał ją utrzymać w polu gry. Jeszcze Kuska, zablokowany strzał, gol 2-1, uzasadniona radość zawodników z Piły, otwierają drugą połowę w najlepszy możliwy sposób. Szymon Kuzio, Domżalski, Domżalski, akademicy znów szukają wyrównania, tym razem słupek. Zwiększają częstotliwość swoich akcji gdańszczanie. Wyszedł z bramki Sasiak, zostawił piłkę Wesserlingowi. Mikołaj Kreft. No ten gol musi w końcu paść może teraz Wardowski, ale świetnie Jabłoński wcielił się w rolę golkipera. Chciał podciąć sobie piłkę nad Kuską, aż myślałem, że piłka wyszła na aut, ale cały czas jest w grze, łapie Kacper Sasiak. No i może teraz to jest ten kontratak, wyszedł golkiper, 4 na 1, Wesserling do środka, Sasiak nie ma gola, ale tam jest zamieszania, to jeszcze nie jest koniec, może teraz zobaczmy, piłka opuszcza pole karne. Ale wszystko może się zemścić, wszystko może się odwrócić w ciągu sekund, niewykorzystane okazje lubią się mścić, 3-1, Piła prowadzi z AZS-em. Trwała prawdziwa ofensywa bramki Mikołaja Wernera, ależ ten mecz nam się rozkręca. Greń. Greń. Przeczytał jego zamiary Kuba Domżalski, kontratak 2 na 2, Domżalski będzie szukał możliwości podania, jest Karol Majchrzak, to może być gol kontaktowy, tak też się wydarzyło, AZS chyba wraca do gry, zaraz zobaczymy, jak będzie nam się to rozwijało. W każdym razie Karol Majchrzak notuje trafienie na 2-3. Majchrzak, Kuzio, Szymon Kuzio, lewa noga, zablokowany, jeszcze jest Karol Majchrzak, broni Werner. Ależ nam się tutaj dzieje, zobaczmy. Kuba Domżalski po raz kolejny Werner. To oni są teraz na parkiecie. Wesserling miał taki moment, korytarz, w którym mógłby uderzyć, nie zdecydował się jednak na to. Ale cały czas zawodnik z dziesiątką na koszulce, teraz Wesserling poprzeczka. 4 minuty. Mikołaj Kreft. Westerling, szybciej, szybciej, mówi trener Pawicki, czas ucieka, a co najmniej dwa gole chcą zdobyć akademicy. Z kolei to, co się zastanawialiśmy podczas ostatniej przerwy w grze, czy trener Piły będzie ich instruował do ataku, czy jednak do obrony. Wydaje nam się, że do obrony drugi raz nie trafiają akademicy. Mateusz Westerling.
Ciesielski chciał zostawić piłkę Jabłońskiemu, jeszcze Jabłoński, gdzie jest futsalówka, nie ma Stasiaka w bramce, gol! Prowadzą Pilanie po raz kolejny! 4-2 dla tej drużyny, ależ wybuch radości. No niewykorzystane okazje się mszczą, mści się też i w tej sekundzie. Autorem trafienia zawodnik z 21 numerem na koszulce Marcin Ciesielski, już po raz drugi dzisiaj. 2,5 minuty, tyle czasu mają akademicy, aby tutaj jeszcze coś ugrać. Już z lotnym bramkarzem, to jest ten moment, ostatni gwizdek, aby spiąć się, aby powalczyć, aby jeszcze ten jeden punkt chociaż zapisać na swoje konto w roli lotnego. Karol Majchrzak, to może być gol kontaktowy, Osiński, znów mu się nie udało. I Majchrzak, rozpoczynają akademicy. Piotr Wardowski, powoli przenoszą się na połowę rywali. Tutaj już nie ma praktycznie czasu, chyba że teraz będzie ten gol kontaktowy. Jeszcze mogą powalczyć gdańszczanie. Karol Majchrzak 3-4. Już nie ma czego bronić. 50 sekund, jeden gol różnicy. Wardowski, to musi być ta jedna akcja, albo już nic, albo jeden punkt, albo zero. Taką muszą sobie w głowie ustawić akademicy sytuację. Słupek Wardowski, nie ma gola! 3, 2, 1, 0! Koniec, obronił Mikołaj Werner, jest radość Pilan. Wygrywają w Gdańsku z liderem. Dają sobie bardzo solidny element, który może im pomóc w utrzymaniu. Z kolei akademicy komplikują sobie sytuację, jeżeli chodzi o awans. Uzasadniona radość, radość jak najbardziej na miejscu.